Wszystkim z tej strony kostek jest ze mną Danman. Szymanko! I to jest już raczej no ostatni odcinek tej mapki Hero Brains Mansion. Jak wiecie z poprzedniego zapewne, jeśli oglądaliście, no to musimy pokonać Witchera. I tak. Yy, zdobyliśmy sobie bardzo dużo tych super łuków, no jak widać. No. I po prostu mamy zamiar teraz do niego strzelać i go zabić. Niestety trzeba uważać na te głupie szkielety. O, i te głupie lagi. Jakie wow. lagi? A poty? Ja mam... O właśnie, poty trzeba zbierać, mam. I to podmienię sobie ten mecz. Dostał. Gii. Gdzie jest w ogóle ten Tam lata nad. Ej, możemy do niego strzelać! Tylko tych się dwóch pozbądźmy. Ja mam jedną potę. A ja nie mam żadnej poty. Bądźmy się ich. I możemy się wyruszać. O jezu, oni się tu respią. Ej, nie podchodźmy, bo nas zaatakuje, to będzie masakra. Tylko ich się trzeba pozbyć. Masz poty, to rzucaj. Nie mam pot. Po nie stawaj na tym, bo nie spadną poty. Mój toporek się skończył. Spadną. To jest po prostu, żeby. To się po prostu świeci jak. ten. E jak to spadnie. No ten ostatni. Już można strzelać. Nie, bo tu jeszcze jest dwóch. No, bo potem jedną się rzuci po nich. Nie idzie kolejny. Ale no on bokiem strzelił, To się nie liczy. No pomóż coś ich zabić. Nie. No pomóż ich zabić. No, ja tu tylko strzelam, a ty sobie coś robisz. No. No i teraz chcę zacząć strzelać z układem i włazi. Jezu, nie wiem gdzie ty stoisz. Ej, no to co, zaczynamy strzelać do bosa? Jaka pała, ile ich się tu będzie respiło? O, ty nie lecą, ty psułeś. Może się skończyły. Tak, tego jednego. Tak, co ja zrobiłem? No nie, kolejny. Jak boss będzie miał mniej niż połowę życia, to on opadnie na, dno, na ten i nie będzie mógł latać. Będziemy mogli go zdjąć z miecza. Ja w... o ja naszykuję mój super miecz demonik. No nie no! Takie gówniane te! Dawaj, zabij tego, ja tego. Jeszcze jeden teraz tu jest. No! Trzy raz pią szybko. Dawaj, teraz, strzelamy do niego. Salwa! Leci! Luz, leci do nas. Kurde, nie trafiłem. Ej, już ma tą tarczę. A ja spadłem do lawy. O, to nie można go teraz bić y, z miecza. Ty ładnie wyparciał go kilka razy walać. A ja w lawie pływam. I walczę z... Ej, to lepiej coś zrób, żeby wyjść albo padnąć, bo stracisz zbroję. Ja mamy bardzo mało zbrojek już. Taki teraz taki pech, bo on tam spadł z tobą na dół i nie można go. O jezu! Withered away? A Wither mnie zabił, gdzie on jest? Tam jest. Zaraz go padnę. <gryw> Zaraz go padnę. Deadł! Za. trafiłem go z uku! I co? Ej, i co? Zabiliśmy go, i co? A płyta się spaliła No nie Taki fail Bo przecież to nie powinno tak być Jaka płyta zawsze wypada? Ta czarna, taka popsuta Nie Na pewno nie Tak Nie Nie, bo raz mnóstwo... wypadłaś taka zielona Nieraz właśnie częściej ta zielona wypadała. Bo przecież muzyczka grała ciągle. No to bierz jakąś i tam. Hmm, po co? Jep, a tu mamy items. To... mamy... Mam jeszcze pięć tych super ułoków. Tak, ale uwierzcie nam my nic nie braliśmy sobie. Ta chyba. Uwierzcie, my nic nie braliśmy nigdy z two man items przy nagrywaniu. Między nagraniami teraz ja tylko wziąłem, żeby. No bo, oh, płyta, yeah. się no bo płyta się spaliła, to. Jeszcze o, tam coś Jest. zawsze. Yes, we've done it. Wait, what is that bridge for? Ale nie tłuką. Gin. Ej, tu się most zrobił! Gdzie? A <laughs> ja nawet nie mogę wyjść z tych szkieletów. Coś tam wybuchło. Uciekaj! Uciekaj, Duduś! Uciekaj! <laughs> Jaki typ? Sorry, duch tu... Nie będę czekał, ja chcę uciec z tej przeklętej krainy! Did you really think you could kill me? Tak, zabiłem cię, Lamusie! No. Przecież on już dedu. Oh no. Thanks you for playing Hero Blast Master. Make sure follow. Ej, ja jestem zbugowany. Widzisz mnie? No. B. To be continued. O, jak ładnie napisane. No, więc to był taki krótki odcinek kończący. Tak, zabiliśmy witchera w końcu. Musieliśmy po prostu zrobić na niego salwę z tych super łuków i po sprawie. To be continued. Och. Jadłem kebaba. Mniam. Hmm. Ale. Wysadzamy mapę czy nie? Nie, za ładna była. Nie. Chodź tak na tle. Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękujemy za oglądanie. Komentujcie. Subskrybujcie. Łapkę w górę, nie żałujcie. Zabiliśmy witchera, jesteśmy koksami. Na razie. Na razie.